Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Rosyjska armia na Ukrainie kontratakuje na wszystkich frontach, w tym i na Zaporożu. Generalnie tu mamy, wiadomo, wojnę pozycyjną, choć praktycznie wszędzie udało mi się w ciągu ostatnich 2 dni przebyć co najmniej kilometr. Na tę chwilę największy progres mamy koło Wriemiwki, gdzie Ukraińcy musieli wycofać się do Makariwki i opuścić wzgórza znajdujące się na północ od wioski, a to stawia tutejsze siły w wyjątkowo niekorzystnej sytuacji. Jak już mówiłem, tutaj mamy teraz bardziej pierwszą wojnę niż drugą i to są wszystko sukcesy, jakby nie patrzeć, taktyczne. Choć na tę chwilę Ukraina jest w defensywie na wszystkich frontach. Zełenski nawet stwierdził, że w tej chwili trwa, cytuję, druga faza ofensywy. Dość dziwna nazwa na defensywę, no ale co tam. Ukraińcy próbowali kontrataków na wszystkich liniach frontu, no ale średnio im się to udało. Chyba że rzeczywiście coś planują, no bo Blinken mówi o tym, że teraz to się dopiero zaczyna prawdziwa ofensywa. Choć szczerze mówiąc nie wiem, gdzie ona miałaby się odbyć, bo większość posiłków idzie pod Kupiańsk, no ale Rosjanie tam mają cały czas przewagę. Jedynym możliwym miejscem wydaje mi się Bachmut i okolice, no ale tutaj też wszystkie sukcesy z ostatnich miesięcy poszły się pierdzielić. No jedyną nadzieją jest zmęczenie po prostu samych obrońców ciągłymi atakami. W boju pokazały się też darowane przez Słowenię jeszcze w zeszłym roku czołgi M55, które to są zmodernizowanymi czołgami T-55, czyli jakby nie patrzeć sprzętem z lat 50. I tak oni tym jadą normalnie szturmować rosyjskie okopy na czołowym. Oczywiście w zachodnich mediach ten sprzęt nadal jest super, choć ostatnia modernizacja miała miejsce w latach 90. No i umówmy się, sprzęt można modernizować do pewnego momentu. W sumie sami Słoweńcy na tym źle nie wyszli, bo dostali w zamian od Niemców mardery. No przerąbane tu tutaj mają Ukraińcy, którzy muszą na tym jeździć. Na Białoruś docierają kolejne kolumny Wagnerowców. Wczoraj widziano dwie, na tę chwilę są rozproszeni po różnych koszarach na całej Białorusi. W kwaterze głównej ma ich przybywać około 10 tysięcy. W Odessie od kilku dni mamy co noc ataki rakietowe. Infrastruktura portowa jest na tę chwilę uszkodzona, także statki nie będą miały nawet jak rozładować tudzież załadować towaru. Ceny zboża poszły w górę, choć trzeba powiedzieć, że to ukraińskie zboże w tym roku nie jest już tak niezbędne jak w zeszłym. Kraj ten produkuje dla przykładu około 3% światowej pszenicy. Przy czym trzeba pamiętać, że Ukraińcy energii ze słońca nie czerpią, zatem dużo tej pszenicy jest, jakby nie patrzeć, konsumowana na miejscu. Eksport ukraińskiej pszenicy to już zatem około 1% światowej konsumpcji. No i biorąc pod uwagę, że jest to roślina jednoroczna, no to nie jest to coś, czego nie można w ciągu roku przeskoczyć.
Rzecznik Białego Domu spytany o to, czy marynarka USA będzie ochraniała statki ze zbożem, odpowiedział nie i jest to, jakby nie patrzeć, logiczna decyzja. Nad Morzem Czarnym operuje jeszcze mały port w Izmailu przy granicy z Rumunią, jako takiej blokady póki co tam nie ma. Władimir Putin wygłosił przemówienie, w którym wypowiedział się na temat rzekomych planów Polski w stosunku do Ukrainy, konkretnie zajęcia Lwowa i reszty dawnej Galicji. Ambasador rosyjski został wezwany na dywanik w celu złożenia wyjaśnień. Oczywiście to też jest ruch propagandowy, bo oni doskonale wiedzą co i jak. My też przecież gadamy, że po Ukrainie Putin zamierza zająć Polskę, co jest jeszcze większą bzdurą. Żeby pisowcy przy innych państwach byli tacy szybcy. Najlepsze jest to, że premier miał w oświadczeniu stwierdzić, że ambasador rosyjski zachowywał się niekulturalnie. Serio, oblewacie gościa farbą, uniemożliwiacie odwiedzanie grobu swoich rodaków, wywalacie mu dzieci ze szkoły i się dziwicie, że on nie jest dla was miły? Nawet dyplomacja ma swoje pewne granice, nie mówiąc, że nie wiemy, na czym to nieodpowiednie zachowanie tak naprawdę miałoby wyglądać. A jedynym dowodem na to są słowa Pinokia, no który zbyt rzetelny to nie jest. A no i jeszcze Putin wypowiedział się o granicy zachodniej jako o darze od Stalina. Fakt, on tego z dobroci serca nie zrobił, lekko mówiąc, no ale to znowu jest zarzutka. Pytanie, czemu Władimir tak zaostrza tę retorykę, bo do tej pory od takich rzeczy miał Miedwiediewa. Girkin został aresztowany pod zarzutami propagowania ekstremizmu. Na razie zatrzymany jest do 18 września. Co tak późno? Człowiek ten miał wąty do Kremla jeszcze na długo przed wojną. Może i on się przysłużył swojemu krajowi w wojnie w Donbasie, szczególnie w pierwszych miesiącach, ale odkąd został odsunięty od władzy w Republice Donieckiej, no to stał się podręcznikowym przykładem pożytecznego idioty. Swego czasu maszerował nawet z Nawalnym. Wbrew temu, co mówią nasze media, no to rząd kremlowski nie jest jakiś skrajnie prawicowy, on jest w zasadzie bezideowy. I te wszystkie Girkiny, Limonowy i cała reszta są tolerowani, bo póki co przynoszą krajowi jednak więcej pożytku niż szkody, no ale oni są spoza kręgu. Jak ktoś podskakuje, no to kończy jak kończy. Jak już mówiłem, on miał pewną sławę bohatera Donbasu, pewne poparcie i tak dalej, więc go nikt nie ruszał, no ale po tym cyrku z Prigożynem wydaje mi się, że tam na Kremlu zrozumieli już, że debili trzeba trzymać krótko. On żadnym obcym agentem oczywiście nie jest, ale nawet jego przełożeni z czasów, gdy był w specnazie, uważali go za człowieka no mało stabilnego psychicznie.
A że został odsunięty od władzy w swoim mini-imperium, no to mu siadło na ambicji. W pewnych rzeczach ma rację, ale w wielu się myli. A cała jego publicystyka to jest po prostu podyktowana bólem dupy kogoś, komu się wydawało, że jest królem życia, a potem został sprowadzony do parteru. A gdyby mu się jakimś cudem udało dostać do władzy w Rosji, no to by z Rosji nic nie zostało, a co gorsze przy okazji mogło nie zostać by nic z nas. Na tę chwilę zresztą sam Girkin nawołuje już do obalenia rządu przez swoje social media. Wokół niego powstał już zresztą ruch wkurzonych patriotów, założony wraz z kolejnym donbaskim politykiem Pawłem Gubarjewem, będącym skazanym na polityczną banicję jeszcze wcześniej niż Girkin, bo już w 2014 roku. No i jest to były członek w ogóle rosyjskiej partii bolszewickiej. Gubariew zresztą został też już aresztowany, no i takich person tam jest więcej, wszystkie to podobny plankton. I jest to, jakby nie patrzeć na tę chwilę, tak naprawdę ostatnia działająca w kraju pozaparlamentarna opozycja. Także można powiedzieć, że Putin w ten sposób sięga po władzę absolutną. Przeciwko Bidenowi wszczęte jest postępowanie prokuratury. Chodzi o jego syna i ukraińską spółkę Burisma Holdings. W skrócie, firma ta nie płaciła podatków, przez co zainteresowała się tym tamtejsza prokuratura. A że w Radzie Nadzorczej zasiadał Hunter Biden, no to za pewną opłatę, dokładnie 5 milionów dolarów, właściciel zapewnił sobie przychylność Joe Bidena, będącego wtedy wiceprezydentem w gabinecie Obamy. I nasz ulubieniec miał za te 5 milionów pogadać z kolei z Poroszenką, któremu zagrożono przerwaniem pomocy finansowej. No i prokurator prowadzący sprawę wyleciał z pracy. Na Ukrainie dzień jak co dzień i w Białym Domu pewnie też. Gdyby nie fakt, że Biden, widząc, że jego kraj zmierza do przepaści, dodaje tylko gazu, no to by się tym nikt pewnie nie przejął. A tak część kongresmenów republikańskich szykuje już projekt impeachmentu. W całą sprawę też są zaangażowane służby, którym zarzuca się cenzurowanie informacji. Dane odnośnie transakcji znajdowały się już w słynnym laptopie Bidena juniora, który został zabezpieczony przez FBI bez zgody sądu. Głównym kierownikiem obecnego zamieszania jest senator Chuck Grassley, który zajmuje się sprawą już od lat i zbiera dowody dostarczane mu tak swoją drogą anonimowo przez samych pracowników służb specjalnych. No i to się jak najbardziej klei, no bo to wyjaśnia nastawienie Białego Domu do tej wojny. Zresztą to jest nie pierwsza afera w Ameryce z Ukrainą w tle, a i sam ten kraj żyje korupcją, także ja bym się nawet zdziwił, gdyby zachodnim politykom udało się współegzystować z Ukraińcami bez łapówek. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję.
Bo to mi pomaga w rozwoju. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.